Siema widzowie, Franklin już wyszedł ze szpitala. Myślę, że no, można się gdzieś przejechać, nie wiem.
Cześć.
Cześć.
Ty Franklin?
Tak, ja Franklin.
Kurde, miło cię poznać, bo szukałem ciebie trochę.
A czemu mnie szukałeś?
Bo jestem tak trochę twoim fanem z tego gangu, nie? Families.
A. Miło poznać.
Chciałbyś pojechać na napad?
No, chętnie, chętnie, tylko jakim autem? Moim czy twoim?
Oj, mój, może tak są blachy. Wszystko.
Kto prowadzi, ja czy ty?
Daj mi, daj mi. O, przepraszam, męż komara.
A, dobra. Co to tak strzela z tej bębki?
A takie zrobione jest, tak. Strzela. Dobra. To jedziemy na Grove Street, co? Tutaj.
No tak, na Grove, na Grove. No tutaj na ten sklep. Napadamy.
Co tu się dzieje?
Co tu się dzieje? Co? Dobra.
Halo, sklepikarz! Tam jakiś...
Halo?
On jest chyba głuchoniemy, tak? Dobra.
A.
O, idzie! Dzień dobry, dzień dobry.
O, dzień dobry.
Poprosimy kasę.
To jest napad, to jest napad.
Co?
Napad.
Kasa.
Co chcecie?
Kasę.
Kaskę, kaskę, kaskę.
Pomidory?
Kaskę. Już.
No dobra.
O kur... Mam jakiś pomysł?
Mizarello, chowaj się!
Dawaj hajs. Szybciej. Szybciej.
Mamy zakładnika.
Szybciej.
Tu.
Dobra. Jest hajs.
Tu leży.
Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj.
Mamy zakładnika.
Dwa.
W zamian chcemy wolny odjazd.
Śpi.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Uciekamy, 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 uciekamy. Co tu robi szeryf?
A ja wiem!
A czemu ty masz ręce w górze?
Bo muszę sobie pachę przewietrzyć.
A. <laughs> No to fajnie.
Ło! Zapiąłeś pasy?
Dopiero teraz.
Dobrze.
A może już skończysz wietrzyć pachy?
No to poczekaj, zjedziemy gdzieś.
No, stary, serio.
Tak, żeby nas nie widzieli, no.
Ale co nas nie widzieli? Dobra, spójrz te ręce już.
Już.
Czekaj.
Chcesz kierować?
Nie, nie, nie. A gdzie ta policja, kurde? Ta policja...
Nie wiem. <laughs> Zgubiła się w akcji.
Jacy debile, nie? Taka policja.
No, taka policja.
Kurde. W te czasy to normalnie ta policja to jest jakaś, kurde...
No.
Debile.
Ta, prawda.
Debile. Kiedyś byli mądrzy. Kiedyś byli bardziej mądrzy.
Nie wiem. A ja młody, więc nie wiem. Dla cały czas są tacy głupi. No i po policji, nie?
No, po policji. Tylko trochę bębkę masz zniszczoną.
Poklepie się. Dobra, jedziemy, nie ma co czekać. Co jest?
Co jest? O! Dzik.
Co on tu robi?
Co jest?
Jak się wystraszyłem.
A co tu robi dzik? Co robi tu dzik na ulicy? Ten świat już głupieje.
Nie wiem, ale ciekawie. Na pewno śmiesznie. Trochę. Nie wiem, może komuś z hodowli uciekło czy coś.
To jest psy.
O kurwa!
<laughs>
O, tam policja jest.
Fuck, o fuck, o fuck.
O kurde. O Jezu. To się głupia jest, nie goni nas.
<laughs> Nie, nie, mam dość tego głupiego świata, nie?
Ta policja jest nie tak.
Nawet policja jest głupia.
Ledwo co jedzie ta policja.
No.
Już jej nie widzę. O kurde. Patrz, jak ją zgubię.
Nie, ja chyba lecę do innego kraju, nie? Może tam będą mądrze. Kolejne te...
Co jest krowa?
Co jest?
Krowa tam jest.
Policja potrąciła krowę, fajnie. Dobra, nie. Jeszcze krowa nas goni, wszystko nas goni tutaj.
Ale dziwny ten świat.
Świat.
No bo zaznacz mi swój dom, bo inaczej to nie uciekniemy.
Okej. Świat 15 lat temu był lepszy. Serio.
15 lat temu miałem 5 lat.
Aha. Czyli czekaj, masz 20.
Tak.
15 lat temu to mnie policja zgarnęła do więzienia, ale uciekłem.
Co, bo tak trochę idę na oślep.
Ha?
Na oślep jadę trochę, zaznacz mi jest swój dom.
Okej, o! Czekaj, już chyba nas policja zgubiła.
Ale dom, dom, dom.
Czekaj.
Ja muszę wrócić do domu.
Czekaj, to już ci zaznaczę. Naprawdę? Dawaj jeszcze, nie wiem, do jakiegoś burger shocika podjedziemy.
Nie wiem, czy miałoby to sens.
Nie wiem, ja bym podjechał sobie zjeść.
Bo to potem sobie podjedziesz, ja jestem trochę zmęczony, się przespał. Jest tylko pojadę do domu i tyle, nie?
No dobra. No to może zamówimy.
No można, można. Masz tą aplikację ich?
Nie, nie mam.
Kurde, no właśnie, ja też nie.
A, no to sobie nie zamówimy.
Zainstaluję, zainstaluję.
No. O kurwa, przejechałem chyba trochę. Chyba trochę przejechałem.
Lości, lości.
No to weźmiemy mi po prostu jedzenie.
Pamiętam jak z Lostami no, była strzelanina.
Też to widziałeś?
Była strzelanina. Co widziałem?
No, ten. Jak to się nazywa?
Co?
Jak to się nazywa? No widziałem jakieś zwierzę normalnie.
Zwierzę? Ja nie widziałem, nie wiem, to jest...
No kolejne.
A jak to była krowa czy coś? Nie, te krowy pouciekały chyba z Sandy.
Skoczyło mi.
Te krowy chyba pouciekały z Sandy.
Też tak myślę.
Chyba ktoś nie umie ich przypilnować.
Nie. Czy to jest? Albo jakieś inne jedzenie, to ja zamówię.
Dobra. Ja znam
Co chcesz?
taką restaurację jakby Chihuahua hot dog.
Co jest? Krowa mi uciekła normalnie.
Chihuahua hot dogs. No, krowa.
Po co tam jest?
Ty. Ty, krowa. Ty, krowka.
I nie, ja się go boję.
Krówka, krówka.
Ty
Krówka.
krówka. Mu. Mu, mu, mu.
Mu, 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 mu.
Mu. Mu. Poczekaj, ja mam lepszy ten pomysł. Wyjmę tylko z kieszeni jedno.
Ty małpa! Małpa!
Pa.
Nie, ja uciekam, ja uciekam. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje na tym świecie? Ten świat jest chory. Dobra, załaduję. <laughs> Stój, małpo. Małpa, małpa. Gdzie jest ta małpa? Ty małpa. Dobra, trafiłem ją. Ty. Pomocy!
Małpa, siadaj, siadaj, małpa. Siadaj.
Nie, dobra, ja kradnę tą furgonetkę. Dobra, jadę do domu. Nie wiem, gdzie on tam jest. Ale jadę, o. Dobra. Ja się boję, co tu się dzieje. Nie. Ja idę się wykąpać w basenie. Tak będzie najlepiej. Widzę Franklin.
Idzie sobie popływać. Dobrze. Mam już dość tych zwierząt głupich. Ło, ło, ło. Zaraz się znowu wywrócę. Dobra. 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 Dobra, no i to jest chillera. To jest prawdziwa chillera. Nigdy tak nie mogłem się wychillować. Już to jest lepsze niż to Cayo Perico. Serio. No i tak się chilluję. Jeszcze się mogę poopalać. Dobra, skoczę sobie jeszcze. Sobie troszeczkę popływam. Się będę opalał. Się opalę trochę. I tylko nie ma żadnego leżaka tutaj. Będę musiał na ziemi. No, będę musiał na tym. Dobra. Uff, dobra, się popalam trochę. Nigdy tak nie mogłem się opalić. Czemu ja wcześniej nie mogłem takiego domu mieć? To jest to, to jest to. Dobra. Znowu se popływam. Dobra. Pyk. U. Cholera. <laughs> Ale. Dobra. Se zanurkuję, zobaczę, ile wytrzymam.
O. Tak jakoś 17 sekund wytrzymałem. Widziałem taką willę z basenem, ale ona mi się nie przyda, bo mam taki fajny basen. Dobra, skoczę sobie. Dobra, jeszcze. <sighs> Dobra. Sobie usiądę tak o. O. O kurde, wpadnę zaraz. O! Kurde. Za blisko. Dobra, wchodzę do domu. Tylko muszę wyschnąć, żeby dom nie był mokry. No, żeby podłoga nie była mokra. Ja już wchodzę. Wchodzę sobie i się ubiorę. Się muszę ubrać. O! Krew. Ktoś się pokaleczył. O kurde, nie! Nadepłem w tą krew. Nie, dobra, muszę się tej krwi pozbyć z moich stóp. Dobra. Już nie mogę tak. No taka podłoga będzie mokra. No to co, ubiorę się. Dobra, widzowie, no to co? Na razie.